Głównym zadaniem samorządowca, wójta jest poprawa życia mieszkańców gminy. My skoncentrowaliśmy się na drogach. Pomysł w 2019 roku zakup tego węzła i kolejnych maszyn do budowy dróg. Drugi już etap, drugi rok, 5 km wykonane, drogi się sprawdzają, mieszkańcy są zadowoleni i będziemy to kontynuować, a rocznie tych dróg na terenie gminy Brańsk będzie przybywać około 4 km, plus ewentualne drogi z dofinansowań i też będą to drogi betonowe.
Za wykonaną drogę dojazdową do Pustyni Błędowskiej otworzyliśmy taki duży kompleks w ramach projektu LIFE, to jest ponad 320 hektarów czystego piasku. Turyści, którzy nie mieli dostępu do tej pustyni, korzystali z drogi leśnej, lasów państwowych, ale drogi szutrowe, jak pan wie, szybko się niszczą, a poza tym są bardzo uciążliwe, ponieważ latem ten dojazd, jak przyjeżdżały samochody, to były tumany kurzu, a spacerujący tą drogą turyści zgłaszali pretensje, uwagi, że należałoby tą infrastrukturę poprawić. Przedstawiono nam taką technologię właśnie betonową, betonu wałowanego. Ta technologia została zaakceptowana przez instytucje takie jak RDOŚ, parki krajobrazowe czy lasy państwowe, które były właścicielem. To jest około prawie 900 metrów drogi betonowej, szerokości 5 metrów. W tej chwili mamy problem z głowy, rok czasu nikt nie zgłasza żadnych pretensji, wręcz przeciwnie, turyści, którzy przyjeżdżają w zasadzie z całej Polski, nawet z całego świata, uważają, że dostęp do pustyni jest bardzo dobry. Musimy jeszcze trochę logistykę poprawić. Też myślimy to robić w technologii betonowej. Niebawem będziemy ogłaszać przetarg na wykonanie ścieżek rowerowych.
Myślę, że jednym z takich zasadniczych elementów jest rozwój infrastruktury pieszo-rowerowej. Skawina jest miastem małym, kompaktowym, w związku z tym możliwość poruszania się nie używając samochodu jest to przyjemniejsze, a dzięki wybudowanym ciągom pieszo-rowerowym także i bezpieczniejsze. W tym momencie to jest infrastruktura około 13 km. Ta decyzja nie była łatwa. Dlaczego nie kostka, dlaczego nie asfalt? Byliśmy też w terenie i w miastach, gdzie takie rozwiązania betonowe już funkcjonowały. Podchodząc do tego tematu u nas w Skawinie i budując, widzimy tak naprawdę takie głosowanie nogami. Mieszkańcy sami wybierają te ciągi pieszo-rowerowe. Mamy przykłady, gdzie po jednej stronie jest właśnie ścieżka z betonu wałowanego, po drugiej jest chodnik zwykły. No i gołym okiem widać, że po tej stronie RCC tych osób jest więcej, wygodniej się chodzi. Jest to jasne, przyjemniejsze, nie ma takiej absorpcji ciepła i to przy tych okresach dużych temperatur ma znaczenie. Te sygnały, które do nas od mieszkańców docierają, że pieski też wybierają RCC.